Dzień dobry, witam wszystkich. Po raz kolejny znajdujemy się w ośrodku szkolenia Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Olsztynie na warsztatach poświęconych przygotowaniu kadry do kształcenia przyszłych instruktorów zajęć z zakresu gaszenia pożarów wewnętrznych. Robimy dzisiaj doświadczenie z domkiem ogniowym, czy też zwanym inaczej domkiem dla lalek. Dzisiaj wersja zmodyfikowana, czyli z gankiem. Długość ganka e, po prostu została dobrana tak, żeby sprawdzić coś eksperymentalnie. Jest on dosyć długi, ponieważ ma metr od ściany przedniej tego domku. Nie musi być wcale taki długi, może być nawet połowa. Cały sens jest w tym, żeby e, zbadać pewne rzeczy, zobaczyć pewne rzeczy. To znaczy, jak zachowują się gazy pożarowe wydostające się z pomieszczenia i zbierające pod sufitem. Normalnie byśmy mówili o sytuacji, w której strażacy wchodzą do budynku. Zakładamy, że to jest budynek, to jest do niego wejście. Tutaj są ściany, podłoga, oni się przemieszczają, otwierają drzwi do pomieszczenia objętego pożarem. Co może dziać się nad ich głowami? E, e, właśnie z tego tytułu, żeby dobrze było to obserwować, mamy ten domeczek postawiony wysoko, to jest ważne. Tutaj też e, ukłon w stronę kolegów, którzy zaproponowali, <laughs> tak jak obiecałem. E, więc e, daje to dosyć e, fajną widoczność, patrzenie, możliwość patrzenia z dołu. E, po raz kolejny powtórzę, e, jestem zabezpieczony w taki sposób, że posiadam rękawice, czy to lateksowe, czy mocniejsze nitrylowe, po to, żeby unikać zabrudzenia rąk, które jest bardzo trudno usunąć. Jak również korzystam z maski przeciwpyłowej, ponieważ szczególnie to widać już po jednym dniu ćwiczeń, chociaż ubranie już wcześniej było brudne, ale nawet teraz widać, że w słońcu, kiedy, kiedy e, zrobię tak, to masa pyłu się unosi. Moje ubranie jest zabrudzone, dlatego jako instruktor e, używam e, tego rodzaju zabezpieczeń. Wczoraj omówiliśmy domek e, taki podstawowy, więc dzisiaj już nie będę skupiał się na tych szczegółach co wczoraj. Dzisiaj właściwie skupimy się, myślę, na tym, co tutaj występuje. Ale oczywiście wszystkie te próby z podpalaniem dymu, zachowaniem się dymu będziemy również przeprowadzać. Ja sobie zostawiam tutaj podpalony cały czas palnik, żeby móc sprawdzać palność tego dymu. Mam prąd zwarty, prąd rozproszony. Mogę dwa naraz stosować. Mam takie pomoce przygotowane, czyli palnik, te pomoce, no i oczywiście drzwi. Drzwi biorę z wczoraj, bo są jeszcze do użycia. Takie drzwi, które swobodnie potrafią zasłonić, czy to na wysokości, czy na szerokości cały ten otwór.
Tak jak wczoraj, tak jak dzisiaj widzimy, że na początku w wyniku tego, że do podpalenia używamy podpałki grillowej, to na początku pojawiło się trochę czarnego dymu, ale jak tylko ta podpałka się przepali, to ten dym zacznie się e, trochę rozjaśniać. Ponieważ w środku używamy drewna, natomiast również ściany tego domku wykonane są z materiału palnego. Jest to płyta wiórowa. Po raz kolejny też powtarzam, że ważna jest grubość tej płyty, ponieważ płyta cieńsza od piętnastu milimetrów zbyt szybko się przepali. W związku z czym zalecamy płytę grubszą, piętnastkę, szesnastkę, nawet osiemnastkę. Grubszych nie ma co, ponieważ zwiększamy koszty, a tak na dobrą sprawę ciężko jest <clears throat> po raz kolejny wykorzystać ten domek, ze względu na to, że on zaczyna w środku się przepalać, a w związku z tym e, nie zachowuje się już tak samo. E, widzimy już, że zebrała się pod tym naszym gankiem pewna ilość dymu. Możemy próbować ją, go podpalić, ale widzimy, że ten dym jeszcze nie jest skłonny i skory do podpalenia się. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest oprócz wysokiego postawienia również dociążenie w tylnej części tego domku, ponieważ ta część jest ciężka i w związku z tym przeważa, więc oczywiście, żeby to nie spadło, żeby to było bezpieczne doświadczenie, to tak robimy. Proszę zobaczcie, że już nazbierały się gazy pożarowe i temperatura jest ich i stężenie na tyle wysokie, że już zaczynają się okresowo spalać. Samoczynnie. Piękna, pięknie to widać, bardzo jest to widoczne, więc widzimy, że istnieje ryzyko tego, że po otwarciu drzwi, możemy to chwilowo sprawdzić. Na razie jeszcze dosyć leniwie, dosyć mało dynamicznie, ale na pewno już widzimy ten efekt spalania się gazów pożarowych pod sufitem, czyli pewne zagrożenie, które czeka na ratownika w momencie, kiedy on otwiera drzwi do pomieszczenia, w którym znajduje się pożar, a nad jego głową już jakaś ilość dymu zdążyła się wysączyć, przeniknąć z tego pomieszczenia. Po raz kolejny, tak jak wczoraj, dopowiem, że w momencie, kiedy używam prądu e, zwartego i podaję go na ścianę, robię to tylko i wyłącznie dlatego, żeby przedłużyć żywotność domku. Nie, nie symuluję w ten sposób żadnego, żadnej techniki gaśniczej. W przeciwieństwie do tego, kiedy będę chciał pokazać na przykład, jak prąd rozproszony pomaga unikać palności. Właśnie robię to w tym, w tym momencie. Zobaczcie, że w momencie, kiedy intensywnie podaję, zapobiegam propagacji płomienia od otworu do końca tego pomieszczenia. Ale na chwilę obecną skupię się jednak na tym podawaniu w tą stronę i w to miejsce i chłodzeniu domku. Widzimy, że oczywiście bardzo wyraźna strefa neutralna była zarysowana, czy płaszczyzna neutralna. W tym momencie, kiedy podam trochę, e, tak, żeby wytworzyć troszkę dymu i pary, to będziemy widzieli tą wyraźną tendencję do zasysania w tej dolnej części tego, tego e, powietrza, e, co widać po dymie. Dosyć silne promieniowanie panuje, jest to dosyć e, fajna okazja, żeby przypomnieć o tym, że promieniowanie bierze się z płomienia, to znaczy im większa powierzchnia płomienia, tym silniejsze promieniowanie. W związku z czym ten płomień, który się tu pojawia, jest dosyć intensywny. Jednocześnie widzimy, że podawanie prądu zwartego w okolice sufitu wcale nie przynosi dużych efektów. Gdyby to robić w sposób ciągły, czego nie mogę, ale, ale powiedzmy próbuję to symulować, to widzimy nawet, że dużo wody spada i właściwie efekt nie jest taki, jakiego byśmy się spodziewali. A więc na pewno prąd rozproszony jest tutaj korzystniejszym rozwiązaniem. Zobaczcie, że w momencie, kiedy się te gazy spalają, to sączące się gazy ze środka cały czas potrafią to podsycać i utrzymywać to spalanie, jak również w momencie, kiedy tutaj mamy do czynienia ze spalaniem, ja to teraz schłodzę i zgaszę, to ten sam płomień może się cofać do pomieszczenia. Zajrzę sobie, zajrzę sobie do środka, nie jest to łatwe, ale spróbuję, ok. Tam dosyć dobrze się już ta strefa spalania rozwinęła. My pozwolimy jej jeszcze troszeczkę się powiększyć. Te, tej dynamice spalania też troszeczkę wzrosnąć. Widzimy oczywiście też to, że jeżeli spalanie jest płomieniowe, to jest mniej dymu, jeżeli jest bezpłomieniowe, jest go zdecydowanie więcej. Myślę, że schłodzimy sobie trochę tą strefę. Widzicie, że bardzo intensywne chłodzenie następuje, rozrzedzenie gazów pożarowych, jak również w przypadku tego domku, bo tutaj akurat mamy dodatkowo palną powierzchnię sufitu i ścian, również schłodzenie częściowe powierzchni. No, efekt jest na pewno bardzo, bardzo dobry. Jeżeli bym podawał do środka i na zewnątrz, to też jestem w stanie dosyć yy, skutecznie tutaj zażegnać to, to zagrożenie. Z całą pewnością tutaj będzie bardzo podczas tego doświadczenia narażone na szybkie spalanie, szybkie nagrzewanie to miejsce, ta cała część tutaj tego ganku, w związku z czym no, tylko w ograniczonym czasie możemy tutaj liczyć na jakieś efekty, bo jak nam się to zacznie palić, to, to mamy już y, sytuację Taką, w której e, żywotność tego domku czy czas tej prezentacji się zmniejsza. Ja będę teraz pracował nad tym, żeby ta część e, przeżyła jeszcze, przetrwała jeszcze przez kilka minut, więc na razie będę tutaj sobie intensywnie chłodził, a pozwolę się rozwinąć temu pożarowi w grę. Tak, żeby on e, bardzo intensywnie nagrzał środek, bardzo mocno e, przyspieszył produkcję dymu, gazów pożarowych. Myślę, że dosyć ładnie się tu już rozpaliło, w związku z czym przymkniemy, schłodzimy, nazbieramy trochę dymu i spróbujemy zobaczyć, co teraz się wydarzy. Jeżeli nie chce się spalić, to spróbujemy od końca tutaj, od tamtej strony to podpalić. No widzimy, że na razie jeszcze wnętrze nie nagrzało się na tyle, żeby były to bardzo dynamiczne i spektakularne efekty, więc jeszcze chwilę poczekamy. Będę cały czas tutaj starał się chłodzić. Na chwilę to zostawię. Dwie foty zrobię. Poczekamy, aż powierzchnie nagrzeją się do tego stopnia, żeby bardzo intensywnie i z dużych połaci emitować gazy pożarowe. Jednocześnie muszę powiedzieć, że panuje tutaj dosyć duża temperatura, promieniowanie jest dosyć intensywne, więc w tym przypadku akurat jest bardziej uzasadnione korzystanie z pełnej ochrony, to znaczy również posiadanie spodni. W niektórych przypadkach, w przypadku przede wszystkim podstawowego domku, można pominąć ochronę nóg, ze względu na to, że nie ma tak dużej ekspozycji na płomień, a być może to zwiększy komfort pracy instruktora, ponieważ w dzień taki jak dzisiaj, kiedy jest bardzo gorąco, a mamy dzisiaj temperaturę już dwudziestu paru stopni, równie ważne jest to, żeby pewne warunki higieny pracy i jakby zachować nie tylko ochronę, ale również komfort termiczny. Bardzo łatwo się przegrzać przy tego typu pokazach.
Widzimy jedną jeszcze rzecz, że prąd rozproszony powoduje przepychanie dosyć dużych ilości powietrza. Jest bardzo trudno teraz zgasić to. Muszę chwilę poczekać, bo nagrzały się rękawice. Próbujemy oddziaływać do środka prądem, żeby wypychać parę wodną pod ten ganek, ale widzę, że dosyć intensywnie się tym zajął. Nie wiem, czy uda się go przygasić. Dach się zaczyna palić. Problem jest teraz tego typu, że pali się również ściana. Tego jest już nie sposób zgasić. Przynajmniej nie bez pomocy. No więc możemy tylko obserwować spektakularne zapłony, spalanie się w strefie podsufitowej. Rękawice się nagrzały w środku, muszę się na chwilę odsunąć. Próbujemy go delikatnie jeszcze ratować, ale jak widzicie, rozwinął się do takiego stopnia, że praktycznie jest to niewykonalne, żeby to opanować takimi małymi spryski, spryskiwaczami. Co również jest swego rodzaju lekcją mówiącą o tym, że przy swobodnym czy dosyć dobrym dopływie tlenu, czyli dużej ilości wydzielającego się ciepła, dużej dynamice, jest praktycznie niemożliwe opanowanie pożaru, jeżeli nie posiadamy wystarczającej wydajności prądów wodnych. Oczywiście jest to sytuacja, w której nie należy zbliżać się do źródła ognia, a stawiać raczej na prądy zwarte i działanie z pewnego dystansu, z pewnej odległości. Teraz uważajcie, ja spróbuję wlać troszeczkę wody do środka, żeby przynajmniej częściowo powstrzymać rozwój tego pożaru. I teraz spróbuję go troszeczkę zaatakować. Niestety.
Przytrzymał.
Uważaj na dach, bo zaraz może zlecieć.
O!
Zaczyna nam się poddawać yy, daszek.
On zaraz spadnie.
Między innymi dlatego ważna jest pełna ochrona. Zobaczymy, jak to teraz zareaguje na płomień. Ja niedługo będę chciał tam się przesunąć, więc yy, będę prosił o przesunięcie kamery. Ze względu na to, że zaczyna nam ten e, okap, czy też e, nawis, ganek e, powoli się poddawać i opadać, e, trzeba już e, zastanawiać się nad zakończeniem tego pokazu. Jedna myśl, jaka mi przychodzi do głowy, to jest e, być może zasadne wzmocnienie tutaj jeszcze boków, podparcie ich takim trójkątnym profilem, bądź też w tym przypadku e, nie są to łączone elementy, tylko całość jest wycięta, to znaczy bok jest w kształcie litery L, jeden i drugi, więc zamiast go wycinać na kącie prostym, być może warto pokusić się o wycięcie go w ten sposób, co umożliwi oddziaływanie na pożar takie jak teraz prezentuję, ale też zapewni utrzymanie. No i oczywiście długość tego też będzie miała znaczenie, co już teraz jest ewidentne. Jest to zbyt ciężki front, żeby przy nadpaleniu był w stanie się jeszcze utrzymać. Tak jak wczoraj, tak i dzisiaj zalejemy go wodą. Również ostatnia lekcja jest taka, że emisja gazów pożarowych trwa do momentu schłodzenia wszystkich paliw. Ja go sobie trochę schłodzę.